No ja nie znam osoby, która nie lubiłaby pomidora. Amatorów tego owocu jest naprawdę mnóstwo i każdy ma swój ulubiony pomysł i sposób na to, z czym tego pomidora zjeść. Ja znalazłem na razie najlepszego, jakiego można sobie wyobrazić, koktajlowego, truskawkowy pomidorek. Kwintesencją dobrej potrawy jest to, by produkt, który mamy, cały czas był doskonały, idealny. Więc dzisiaj nie będzie smażenia, nie będzie gotowania, nie będzie miażdżenia, nie będzie... To będzie okraszanie. Coś, co sprawi, że zwykły pomidorek stanie się niezwykłym daniem. W kilka sekund, e, minut. Jedziemy. Chcę wam pokazać, że zrobienie oliwy, aromatycznej oliwy, jest banalnie proste. I tutaj od razu tłumaczę. W środku oliwa, zmiksowana z dwoma prostymi składnikami. Szczypiorek i szpinak. To już jest w środku. Musimy tę oliwę podgrzać tak, by wysycić maksymalnie barwnik. Chcemy, żeby była stabilna i dałoby się ją przechować w lodóweczce. Zawsze wtedy, kiedy mamy ochotę, by ją wyciągnąć. Bo ta oliwka to będzie kwintesencja sosu do pomidorków. Teraz musimy tylko przypilnować czasu i temperatury dwóch podstawowych rzeczy do pierwszego rosołowego bulgotania. Jeżeli pojawią się pierwsze baniuszki, to temperatura e, jest wystarczająca. Pierwsze bańki się pojawiły i teraz już miska do wody z lodem. I to jest też kluczowy element przy produkcji każdej zielonej oliwy. Każdej, która ma ładnie pachnieć i ma ładnie wyglądać. Chłodzenie. Ściereczka i przez tę ściereczkę, tę zagotowaną oliwę przelewamy. Ale żeby ten kolor zatrzymać, to trzeba zrobić to, co najczęściej z warzywami zielonymi robimy, czyli hartujemy. Pociąg, który widzicie obok mnie, bez kierowcy, technologia wyprzedza i mnie, ale to jest pokłosie tego, co zobaczyłem wcześniej. Będąc w szklarni u właścicieli, jeżeli chcecie zobaczyć, jak wyglądała moja wizyta w poszukiwaniu idealnego pomidora, kliknijcie link obok mnie. Naprawdę fajna rozmowa z młodymi ludźmi, młodymi i mądrymi. Ale teraz, wracając do tego, co ja tutaj mam. Połączenie zwykłej maślanki z niezwykłą, bo już pachnącą oliwą, aż przełykam ślinkę, bo mamy gotowy sos. Sos, który tak naprawdę możecie sobie przygotować w kilka sekund. Proporcje zależą tylko od was. Chodź tu bliżej. Pokaż mi ten kosmos, patrz. Rozproszone kropelki oliwy w białej maślance. Chcecie mieć ładne dania na talerzu? Oto jeden z pomysłów. Mm. Sos gotowy. Jeszcze jedna rzecz, banalnie prosta, no bo z czym pomidory najlepiej smakują? Kanapka z pomidorem, czy też pomidorki z cebulą? Zdecydujcie. Skoro o cebuli mowa, to postanowiłem wam pokazać coś, co będzie trzymało się tej konwencji łączenia pomidora z cebulą, ale ta cebula będzie nieco inaczej podana. Konfitura z cebuli. Proporcje dosyć yy, proste do zapamiętania, dwa do jednego, dwie części octu, jedna część cukru. Chwilę to zagotować, ale to, co uwielbiam robić, to od razu, w momencie, kiedy cukier się rozpuści, dodać tam pokrojoną szalotkę.
I chociaż tego nie planowałem, ale obok mnie pachnie jak nie wiem co, jak wściekła bazylia, to dziabnę. Ale tak naprawdę może być wszystko. No i wreszcie jeszcze jedna rzecz, którą moim zdaniem warto zastosować. Spróbujcie, sprawdźcie, dajcie znać w komentarzach. Gruszka, może być twarde jabłko, może być zupełnie inny owoc. Jeżeli są to miękkie, jagodowe owoce, pamiętajcie, dodajemy je na świeżo. Ale jeżeli chodzi o jabłko i gruszkę, kroimy w kostkę. Owoce, czyli gruszka, przeżarte marynatą, przeżarte tym syropem e, octowo-cukrowym. Zobaczcie, zrobiły się przezroczyste, ale nie rozpadają się. Trzeba tę konfiturę teraz już zdjąć, już więcej tego redukować, odparować nie muszę. Wyjmę bazylkę, co najlepsze już oddała. Pamiętajcie, że taka konfitura może mieć naprawdę różną konsystencję. I jaka ta konsystencja będzie, zależy przede wszystkim od tego, co chcecie z tą konfiturą zrobić. Bo taka, jak teraz, chociażby tylko doprawiona większą ilością pieprzu, grubo mielonego albo takiego świeżo mielonego, jak ja teraz dodaję, doskonale się sprawdza. Naprawdę przy każdym mięsku. Odleję troszkę syropu, bo ja chcę mieć dobrą konfiturę do pomidorów. Aha, i jeszcze jedna rzecz. Gorąca jest luźniutka. W momencie, kiedy to przestygnie, ten syrop robi się bardziej zawiesisty. Możecie namoczyć gorczycę, ale jednym z cudownych sposobów kiedyś na doprawianie wszelkiego rodzaju e, konfitur, marynat, wytrawnych, które podawano z mięsem najczęściej, było właśnie dodawanie takiej gorczycy. Ponieważ ja chcę zrobić to nieco szybciej, to musztarda francuska nadaje się idealnie. I co ważne, ta musztarda wymieszana teraz jeszcze, kiedy konfitura jest ciepła. Może nie turbo gorąca, ale ciepła. Otóż to. Gotowe. Za mało mam tych pomidorków. A dostałem pozwolenie, więc mogę. Prosto z krzaka na stół. Bardzo mi się ta idea podoba. Pomidory gotowe? Do miski. Sposobów na podanie tego dania, chociaż to umowne słowo danie, jest mnóstwo, ale tak naprawdę to może być po prostu dodatek na wasze najbliższe przyjęcie. Troszkę konfitury na pomidorki. Oliwa z maślanką. I teraz pomidorki zamarynowane, chrupiące, nietknięte żadną temperaturą. Przepraszam za wyrażenie, ale tylko okraszone i co ważne, tą konfiturą w ostatniej chwili, żeby nie puszczały soku. Żeby zostały takie, jakie ktoś stworzył. Troszkę więcej konfitury. Jeżeli lubicie kawałeczek mięsa, warzywa, rybki, z grilla, z patelni, z piecyka, to nie rezygnujcie z tego. Ale jeżeli szukacie pomysłu, z czym to wszystko podać, no to pomysł na pomidory już macie. Jednej rzeczy jeszcze nie ma. Nie wiem, czy zauważyliście, ale przez cały proces unikałem, yy, wydaje się, fundamentalnej przyprawy, która jest kwintesencją niemalże każdego gotowania. Czego nie było? Soli. Bo ta sól jest ważna, ale dopiero teraz. Nie wolno solić konfitury, nie wolno solić pomidorów. Dopiero wtedy, kiedy one są wyłożone, warto opruszyć i gotowe. Chcecie mieć dobrą mozzarellę, buratę, yy, ulubioną rybę upieczoną w piecu albo zgrillowany kawałek mięska? Zróbcie to, a pomysł na sałatkę z pomidorów, voilà. To może być dobre zdjęcie na Instagrama, tak mi się wydaje.